Jestem złą mamą. Czy zdarzyło Ci się tak o sobie pomyśleć? To zdanie słyszę od wielu kobiet, z którymi pracuję i wiem, jak bardzo potrafi boleć. Jako psycholożka i psychoterapeutka spotykam mamy, które noszą w sobie ogromne poczucie winy. Presja otoczenia, porównywanie się do innych, własne wysokie oczekiwania. To wszystko sprawia, że wiele kobiet czuje, że nie są wystarczająco dobre. A przecież dzieci naprawdę nie potrzebują perfekcyjnych mam, potrzebują wystarczająco dobrej mamy. Dlatego stworzyłam głęboki proces terapeutyczny w formie kursu online z warsztatami online na żywo. To nie są zwykłe zajęcia. To proces, który krok po kroku pomoże Ci odkryć, skąd biorą się trudne przekonania, nauczyć się pracy z wewnętrznym krytykiem, wzmocnić poczucie własnej wartości i siły, a także odnaleźć spokój w codzienności macierzyństwa. Całość odbywa się w bezpiecznej, wspierającej przestrzeni online. Poza materiałami kursowymi spotykamy się także na żywo online, aby wspólnie praktykować i pogłębiać to, czego się uczysz. Jeśli chcesz przestać żyć pod ciężarem myśli jestem złą mamą i zacząć czuć, że jesteś wystarczająco dobrą mamą, zapraszam do udziału. Napisz do mnie na Facebooku albo Instagramie. Tam odpowiem na wszystkie pytania i podam szczegóły. Zapraszam serdecznie. Do zobaczenia. Pomyśleć. To zdanie słyszę od wielu kobiet, z którymi pracuję i wiem, jak bardzo potrafi boleć. Jako psycholożka i psychoterapeutka spotykam mamy, które noszą w sobie ogromne poczucie winy. Presja otoczenia, porównywanie się do innych, własne wysokie oczekiwania. To wszystko sprawia, że wiele kobiet czuje, że nie są wystarczająco dobre. A przecież dzieci naprawdę nie potrzebują perfekcyjnych mam, potrzebują wystarczająco dobrej mamy. Dlatego stworzyłam głęboki proces terapeutyczny w formie kursu online z warsztatami online na żywo. To nie są zwykłe zajęcia. To proces, który krok po kroku pomoże Ci odkryć, skąd biorą się trudne przekonania, nauczyć się pracy z wewnętrznym krytykiem, wzmocnić poczucie własnej wartości i siły, a także odnaleźć spokój w codzienności macierzyństwa. Całość odbywa się w bezpiecznej, wspierającej przestrzeni online. Poza materiałami kursowymi spotykamy się także na żywo online, aby wspólnie praktykować i pogłębiać to, czego się uczysz. Jeśli chcesz przestać żyć pod ciężarem myśli jestem złą mamą i zacząć czuć, że jesteś wystarczająco dobrą mamą, zapraszam do udziału. Napisz do mnie na Facebooku albo Instagramie. Tam odpowiem na wszystkie pytania i podam szczegóły. Zapraszam serdecznie. Do zobaczenia.